Jakieś zielsko jest, albo coś. <laughs> Ja tu nic nie widzę.
No, ciągnij, ciągnij.
Ale co ja mam ciągnąć?
No kręć.
Jak ty to możesz trzymać i kręcić, ej? Ja nie umiem tak.
Patrz, tak. No, tak. Tam coś jest. Kręć. Patrz, no kręć, popuszczaj tak. No, do góry i kręć. O, do góry i kręć. Jest coś?
Kurde, no.
No to kręć. Może coś wydostaniemy.
Ja pierdolę. Ale chyba zielsko.
Jest?
Nie wiem, coś ciężkiego.
To dawaj.
Jezus, jak to...
Może ryba.
Może?
Wędka wygięta? Jest coś? Pokaż.
Ja coś mam chyba.
O, węgorz. No pokaż go tu. Nie, niżej, niżej, bo on spadnie ci. Pokaż.
Łowiłam rybę.
No, ale czekaj, czekaj, nie, wyżej już nie kręć. O, węgorz. No, fajne.